No cześć wszystkim ponownie. Zabieramy się za, jak widzicie tutaj już przód, tył silnika w sumie za rozrząd. Także tak. Mamy jeszcze te koło, to jest automat, tak? Tutaj widzicie tą owalną dziurę, ale po drugiej stronie też jest owalna i tu jeszcze jest też owalna. Nie martwcie się, te urządzenie wejdzie tylko w jedną. Jedna z owalnych. Teraz tutaj u góry też wsadzamy tą blokadę. Ona wygląda w ten sposób. Tutaj o. Ma tam nam dotykać ładnie powierzchni. I tutaj. Tak? Ma się oprzeć o głowicę. Jakbyście jeszcze, żeby się upewnić, tam na wałkach jest znaczek. Muszę wyciągnąć blokadę, żeby wam pokazać. O! Na zębatkach jest znaczek. Widzicie? Jedno w drugie. I teraz wałki na pewno są dobrze ustawione. Oprócz tego wsadzamy teraz blokadę. Tutaj. Jeszcze raz kontrolujemy, tak? Musi się oprzeć. Tu na głowicy i tu na głowicy. I teraz mamy górę zblokowaną. Tutaj używamy tego narzędzia. Widzicie? On przechodzi w ten sposób i wchodzi nam w koło. Jak już mamy górę szczepioną, no to teraz bierzemy się za odkręcenie tego koła. Ściągamy koło, zrzucamy ten dekiel zasłaniający łańcuch. No i wracamy do Was z powrotem, żeby pokazać resztę. Ok, słuchajcie, mamy dekiel już ściągnięty. Tutaj jest specjalny klucz taki, tak, do ściągania kółka z pompy. Jest w zestawie. Tutaj mamy, góra jest zblokowana, także zaraz będziemy luzować to wszystko. Najważniejsze jest, yy, później jak będziemy zakładać, to już po kolei będziemy cały czas nagrywać. Dobra, słuchajcie, mamy już tutaj rozkręcony dekiel, wszystko. Blokada u góry założona. Yy, tak jak pokazywałem na początku, yy, to miejsce, gdzie wsadzacie blokadę, to schodzi z tamtą płytą, tak? Więc teraz już sobie nie zblokujecie wału. No i po to jest to urządzenie. Na innych filmach pokazują, że to służy do kręcenia wałem. No, powiedzmy, niech im tak służy. Teraz wam pokażę. Tutaj jest miejsce. Jak macie wszystko ustawione w G M P, to to nie służy do kręcenia wałem, tylko jest tutaj, widzicie? Jest tutaj dziurka po to, jest po to tam gwint Żeby wkręcić śrubkę i żeby nam trzymało wał w położeniu G M P. Także do tego to służy, nie do kręcenia wałem. Można se pomóc oczywiście później, jeżeli troszeczkę nie pasuje Wam w tą dziurkę, no to sobie tym kręcicie, tak? Ale nie żeby sobie kręcić wałem. Poza tym na wszystkich filmach oni pokazują Wam w ten sposób, a później pokazują Wam już założony łańcuch i mówią, jak to fajnie i fajnie idzie. Nie idzie fajnie, bo ściągnąć to koło to jest masakra. Także luzu-, będziemy luzować teraz łyżwy, bo tutaj mogą nam łyżwy też wszystko trzymać. No ale powiem Wam, że z tym yy, siedzi, siedzi pompa bardzo mocno na tym, na tym yy, klinie. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także my tu mówimy prawdę, nie ściemniamy, jak to jest wspaniale i cudownie i wszystko gładko idzie. Nie idzie. To jest coś, na czym się można zwiesić. My się teraz zwiesiliśmy, także walczymy dalej. Będę Was informował. Ale to już zapamiętajcie. To urządzenie montuje się tak. Dobra, lecimy dalej walczyć, żeby ściągnąć te koło z pompy. Dobra, słuchajcie. Z kółkiem jest taki patencik. Śrubę zostawiacie, bo też tego nikt nie pokazuje. Oni od razu pokazują zamienione koło. Śrubę zostawiacie sobie w pompie. Dokręcacie to do ma- na maksa. Później, jak już macie, to po to jest... Czekaj, gdzie jest Łukasz ta druga część tego urządzenia? Tamto. Bo może was to zmylić. Bo do tego jest jeszcze dodane coś takiego. Ale to służy tylko do tego, żeby dokręcić i mniej więcej tyle gwintu zostaje. I to już siedzi po tak zwane jaja. Później po prostu tą śrubę wykręcacie. Ona się blokuje tam o kant i proszę. I kółeczko schodzi bez, bez problemu. Także tak to się robi. No, tak jak mówiłem, pokażemy wszystko od początku. Teraz sobie tylko to wykręcimy.
Nie mam się potem.
Teraz już można to wykręcić.
Śrubę trzeba skręcić.
No, także to ściągamy w ten sposób, już wiecie. I, i co? Zaraz tutaj luzujemy koło, koło od pompy, żeby ten łańcuch ściągnąć, bo jak widzicie idzie pierwszy, ten idzie drugi. G M P jest zaznaczone, nic nam się tu nie ruszy, tak? Pozdrawiamy wszystkich, <coughs> co sobie markerują na, na kole pasowym, żeby trzymać G M P. Dawaj, dawaj, śmiało to będzie trzymało. No. No. Odkręcamy to.
I mamy kółeczko ściągnięte. No, od razu zaznaczam, że to nie jest oszczędność, znaczy nie nasza oszczędność albo coś. E, oczywiście te kółko powinno się wymienić. Jest tam e, klin na tym kółku. No. <coughs> Kółko się powinno wymienić. Ja jeszcze raz wam wszystko pokażę. Jeszcze raz przy swojej B M C, jak będę robił tego, też będę wyciągał silnik i zamieniał łańcuch, bo już się tam zbliża do stu pięćdziesięciu tysięcy przebieg. Yy, więc ja już zamówię komplet z, z kołami, z kołem na pompę, łańcuch na pompę, wszystko, tak? Komplet z tym wtrys, z tą dyszą do oleju. I tutaj robimy tylko tak. Wymieniamy ten łańcuch między wałem a pompą. Dwa ślizgi, dwa ślizgi, łańcuch między pompą a wałkami, no oczywiście napinacze. Nie ruszamy łańcucha od pompy olejowej, nie wymieniamy kółka od pompy olejowej, z tego względu, że klient auto po naprawie zaraz będzie sprzedawał. Szuka oszczędności, nie ma się co mu dziwić, bo już i tak dużo pieniędzy w to auto wsadził. Także, także robimy tak, żeby to, co się psuje, się nie popsuło. Tym bardziej, że widzieliście na poprzednim filmiku, że był duży luz tutaj na tym łańcuchu górnym, więc nie było sensu w ogóle tego montować. Okej. Yy, trochę przypał, że nie mam tego statywu, kurde, gdzieś go zawieruszyłem, bo byśmy zostawili, ale jeszcze odkręcimy tutaj pompę oleju, ściągniemy ten łańcuch i jak zaczniemy to wszystko składać do kupy, to, to wam pokażę co i jak. Już będę wtedy nagrywał cały czas, żebyście widzieli po kolei, a nie tylko ja wstawiał urywki. Okej, jeszcze wam coś pokażę. Zanim się to kółko wsadzi, widzicie miejsce na, na klina, na pompie? To tutaj ten klin ma się zgrywać z tym dzyndzlem tutaj. O, z tym o. Tak o. I wtedy na kółku macie zaznaczony znaczek. Jak zobaczycie, ten znaczek jest na wprost klina. O, i ładnie wchodzi nam to wszystko. Oczywiście robimy sobie troszeczkę niżej, bo pewnie łańcuch trzeba będzie dociągnąć. Tak? Więc robimy to w dół, bo napinacz mamy z tej strony, więc tu będzie nam napinało wszystko. Tu musimy od razu, od razu łańcuch napiąć dobrze. Więc tak, ściągamy. Może jedną ręką łańcuchy składać, to już jest normalnie. No wchodź.
Jeszcze trochę. Przerzucimy go. No, lipa jest z tym, że nie mam tego statywu dzisiaj, kurde, będę tutaj świrował. Dobra, słuchajcie, zaraz wrócę. Łukasz musi trzymać telefon, a ja będę to wszystko zakładał. Okej, to zaczynamy jechać ze wszystkim po kolei, żebyście widzieli. Pompę mamy mniej więcej na znaku, tak? Tak jak wam pokazywałem. Wsadzamy sobie ślizg z tej strony. Jedna śruba, druga. Na razie wszystko rękoma sobie dokręcam, później wam będę mówił jakie momenty. Aha, i coś wam pokażę. Oryginalny wtrysk, yy, ślizg ma dwie dziury tylko. Tutaj podejrzewam, że jest jakiś zestaw yy, uniwersalny, może dwulitrówka ma tutaj. W każdym bądź razie owalna dziura jest u góry, tutaj jest na dole. Więc jeżeli no akurat trzylitrowe, musimy w górną dziurę celować. Ale to sobie dopasujecie po starym ślizgu. Ale jest różnica. Także to na pewno jest uniwersalne, pasuje do pewnie do dwulitrów. Dobra, teraz bierzemy drugi, drugi ślizg, zakładamy. Czekajcie. Zapomniałem śrubki. Zakładamy drugi ślizg i też mamy dwie dziury, więc w górną dziurę przykręcamy to. Trochę złapiemy.
Okej. Napinacz. Teraz sobie przełożymy śrubokręt jakiś. Dobra, muszę znaleźć ten klucz dynamometryczny, zaraz wracamy. No, teraz, teraz będziemy zakładać górny łańcuch. Yy, czekajcie sobie tutaj tylko znajdę coś. Więc najpierw sobie go przełożymy. Tak. Kładziecie jakiegoś śrubokręta, żeby nie spadło. Dobra, zakładamy sobie tutaj. I bierzemy te górne kółko. I tak jak mówiłem, powinno iść nowe, ale nie pójdzie, bo klient sprzedaje auto. Dobra, bierzemy to. Zakładamy. Ja tak nie lubię wymieniać, no ale to wiecie, to nie moje auto. Ja nie decyduję o pieniądzach, jakie mają być wsadzone w samochód, więc klient decyduje, co chce mieć. Dobra, plus minus.
Żeby się nam nie przewaliło. Na razie jedną. I lecimy z ślizgami. Więc teraz tak. Tu mamy ślizg jeden. Czekajcie, śrubki wezmę. Śrubki. Ok. Zakładamy. Będzie dobrze, będzie dobrze. Jeden. I drugi. Drugi od góry. W sumie tego nie trzeba było wykręcać, tak naprawdę. Ale wykręcimy, żeby dać trochę Loctite'u. I drugi. Nam trzeba trafić. I wkręcamy tutaj drugi. Ok, nie dokręcam do końca, bo zaraz... Gdzie ja to mam? Tutaj gdzieś. Trochę posmarujemy, żeby było zgodnie z książką. Na to nie patrzcie, bo to i tak tylko po zewnętrznej stronie wygląda, że jest dużo, a co ma wciągnąć, to wciągnie. Dokręcimy sobie z tym na razie. O. Dobra. Napinacz. I zaraz będziemy wszystko lecieć z momentami. Napinacz oczywiście tutaj z boku wkręcamy.
I widzicie, jak nam napinacz dopnie łańcuch, to tutaj jest fasolka po środku, tak? Więc tak ma być, żeby w razie czego było wahnięcie. Jak koledzy pokazywali, żeby se wałem pokręcić. No u nas tego nie powinno być, bo jak się napnie łańcuch, to może minime, minimalnie coś się ruszy. Ale to naprawdę minimalnie. W związku z tym, że to, tą blokadę użyliśmy, do czego została przeznaczona. Ok, tu nam się troszeczkę dopięło. Dobra, yy, klucz dynamometryczny i jedziemy dalej z koksem, po kolei już wszystko. Także dobra, słuchajcie, żeby nie było, że kłamię, mamy rozpiskę z momentami. Yy, jeżeli chodzi o ślizgi, nie jest pokazane, więc po prostu na wyczucie. Na wyczucie. Ok. To mamy zrobione. Teraz. A teraz już lecimy z momentami. Więc mamy tak. Ten napinacz mały, jak widzicie, dziesięć niutonometrów. Mamy ustawione dyszkę, więc tutaj przyduszka jakaś mi się przydała. Więc lecimy dyszkę. Dycha.
Dycha. Dycha. Strasznie słabo jest dokręcony ten napinacz. Ten napinacz. Dobra, to napinacz mamy dokręcony. Teraz dokręcimy sobie pompę. Pompa ma być dokręcona z siłą sześćdziesiąt pięć niutonometrów. Mamy sześćdziesiąt pięć. Dobra, następne. Następne sobie zrobimy pompa. Koło na pompie. pięć newtonów plus pięćdziesiąt stopni. I tu pamiętajcie, jest lewy gwint. pięć to już na rękę powinno przyjąć. pięć i pięćdziesiąt stopni. czterdzieści do tego.
pięćdziesiąt stopni. Plus minus pięć. Dobra, mamy dokręcone, to mamy dokręcone, napinacz mamy dokręcony, pompę dokręconą, górne ślizgi dokręcone. Teraz siedemdziesiąt niutonometrów. Dobrze pamiętam? Yy, tak, siedemdziesiąt niutonometrów napinacz ten duży. siedemdziesiąt.
Nie, prawie. Pomniejszy.
No. siedemdziesiąt. Okej, siedemdziesiąt. No i dobra. I teraz już będziemy sobie tutaj luzowali wszystko. Muszę trochę ręce umyć i wracamy. Dobra, mamy już porobione, tak? Pompa dokręcona, zawsze sobie jeszcze przemyślcie w głowie. Dokręcone, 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 dokręcone. Tutaj nic jeszcze nie dokręcamy. Tu nam wszystko ładnie stoi. Luzujemy ten napinacz. Dopina. I mamy rozrząd ustawiony. Teraz tak, zobaczcie. Tutaj nam stoi G M P, tak? Nic nam się nie przesunęło. Tutaj mamy znaczek na pompie, na znaczku, który powinien być. Żeby nie było, że kłamię. Macie wszystko na rysunku, jest pokazane. Tak? Mamy tutaj dolne, tu mamy, tu jest pokazane. I tutaj, jak mają być na pompie znaki. W pierwszej tej widzieliście, że było przesunięcie o sto osiemdziesiąt stopni, pompa była przesunięta. I teraz górę, tutaj mamy te znaczki. Możemy skontrolować to z tyłu.
Z tyłu proszę bardzo, ząb w ząb na znaczku jest. Także wszystko jest, wszystko jest tak, jak powinno być. Rozrząd jest ustawiony. Tyle w temacie. Teraz już co? Teraz zostanie nam tylko wyczyszczenie tego wszystkiego tu dookoła. Smarujemy tą masą, uszczelnimy całą tą płytę, dokręcamy płytę, ale to to już jest zabawa, to już jest składanie, tak? Najważniejsze rzeczy widzieliście. Także pozdrawiam. Mówił do Was mechanik z Norwegii. Mam nadzieję, że film się podobał, że pokazałem wszystkim tak, jak prosili, żeby dos- zrobić to dokładnie, pokazać. Pokazałem Wam momenty. Pamiętajcie jeszcze raz, na pompie lewy gwint. No i reszta to już widzieliście. Widzieliście patent na ściągnięcie tego koła, bo nikt tego nie pokazywał. No i teraz już to mam ustawione. Tutaj mam fasolkę, mam zapas, więc jak założę całą płytę, będę wsadzał tą blokadę od tyłu, którą wsadzaliśmy na samym początku. Tą blokadę, nawet jeżeli będę musiał troszeczkę zniwelować te koło, chociaż myślę, że to nie będzie nic do ruszenia, nawet jeżeli mam pole manewru, gdzie może mi się przesunąć yy, koło, żeby, żeby było wszystko tak, jak ma być. No dobra, to nic. Jak się podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba i czekajcie na następny film z dwulitrowym dieslem. Pozdrawiam. Dobra, słuchajcie, jeszcze w sumie, bo się z wami pożegnałem, ale na zakończenie jeszcze nie pokazałem najważniejszego, tak? Zobaczcie, jeżeli ja zblokowałem sobie w ten sposób wał, nic się nie przesunęło. Zobacz, założyłem teraz koło, w które ma wejść blokada, tak? Pasuje idealnie. I zobaczcie na górę. Podejrzewam, że jakby zmierzył jakimś centymetrem, to jest idealnie po środku. I tak powinno się montować te rozrządy. Teraz zobaczcie sobie tutaj. Pięknie znak w znak. No, także dziękuję i do usłyszenia.